Nazywam się Jan Paweł Maruniewicz, jestem lekarzem w trakcie specjalizacji z ortopedii i chirurgii urazowej. Pracuję w Rostocku. Przez 7 miesięcy wykonywałem trening ukierunkowany na powiększenie siły maksymalnej, po czym nastąpiła wielomiesięczna stagnacja. Aby ją przełamać, rozpocząłem poszukiwanie trenera. Na stronie internetowej Trener OK znalazłem namiary na trenera Ryszarda Rećko. Ponieważ jest to trener z ponad 40-letnim doświadczeniem w sportach siłowych, którego wychowankowie zdobyli ponad 200 medali w imprezach różnej rangi, w tym także w mistrzostwach świata, uznałem, iż jest to trener wiarygodny. I przyjechałem do niego z Rostocku, gdzie mieszkam na stałe, do Gdyni. Tam wykonaliśmy pierwsze treningi. Pod przewodnictwem trenera poprawiłem rekordy życiowe o łącznie 100 kg. Wykonywałem ćwiczenia przekładające się w większym stopniu na wynik w trójboju i zrezygnowałem z tych, które wynik w trójboju nie poprawiały. W dniu dzisiejszym startuję w igrzyskach lekarskich, na których będę walczyć o medal. W przyszłym roku plany sportowe będą podporządkowane planom zawodowym, ale w przyszłości planuję startować w dużych imprezach, wliczając to Mistrzostwa Europy. Trening siłowy prowadzony metodycznie, dopasowany do ćwiczącego i prowadzony regularnie jest niezbędny dla pomnożenia, podtrzymania lub poprawienia zdrowia. Natomiast trening siłowy nieregularny, niemetodyczny może zdrowie zrujnować. Są osoby mające 80, 90 i więcej lat, które startują jako trójboiści, ciężarowcy i kulturyści. Natomiast w mojej pracy widziałem dziesiątki ludzi, którzy nigdy nie trenowali, stracili tkankę mięśniową, stracili zdrowie i są skazani na pomoc innych.